Ochrona sygnalistów nie działa? Dyrektywa unijna o ochronie sygnalistów, która od grudnia 2021 roku będzie obowiązywać także w Polsce, zakłada, no właśnie, ochronę sygnalistów. Wielu przedsiębiorców obawia się jednak, że nowe obowiązki, jakie wprowadza dyrektywa, i tak nie dadzą oczekiwanych efektów, a ochrona będzie nieefektywna. Nie musi tak być. Tylko niewłaściwie wdrożony system ochrony sygnalistów nie działa. Dlatego warto wdrożenie to przeprowadzić porządnie, z pomocą ekspertów. Tym bardziej, że jeśli firma nie zapewni sygnalistom możliwości skutecznego zgłoszenia wewnętrznego, sygnaliści mogą wykorzystać kanał zewnętrzny lub ujawnienie publiczne. A to rodzi ryzyko poważnych strat wizerunkowych i finansowych po stronie firmy. Warto więc już teraz zadbać o odpowiednie wdrożenie i monitorowanie systemu ochrony sygnalistów. Kancelaria IPSO Legal zajmuje się tym kompleksowo. System wdrożony i monitorowany przez IPSO Legal działa i minimalizuje ryzyko ujawnienia publicznego. Problem rozwiązany.